Cześć, witam się z Wami dzisiaj z warzywnika. Będziemy sadzić na grządki podwyższone rozsadę kalafiora i brokuła. Zapraszam na odcinek. Tak wygląda brokuł Sebastian i kalafior Romanesco. Wysiane zostały one w domu. Do góry macie kartę z wysiewami, bo był o tym już nagrany film. Były tam około 2 tygodnie, po czym trafiły pod folię, nieogrzewaną folię. Gdy temperatura miała spaść poniżej 5 stopni, przykrywałam je kartonem i zapalałam im dodatkowo taki lampion z wkładem do znicza blisko nich. To troszeczkę podwyższało temperaturę. I taka sytuacja miała miejsce 2 razy tej wiosny. Teraz mają liście właściwe. Sadzę je więc do gruntu. Mamy drugą połowę kwietnia, ten termin jest dla nich odpowiedni. Także termin właściwie do sadzenia kalafiorów, brokułów na grządki z rozsady jest właściwie od kwietnia do lipca, także teraz już jest ok. Dobrze byłoby, gdyby były troszkę większe, ale takie też powinny się już przyjąć. Do tej ziemi na grządce podwyższonej został dołożony wcześniej obornik granulowany, który był wymieszany z wierzchnią warstwą ziemi. Polecam nawieść Wam czymś sadzonki brokuła przy sadzeniu, ponieważ ma on tendencję do tworzenia takich luźnych różyczek, jeżeli ma za mało składników pokarmowych. Będę sadzić go około 50 na 50 cm. Jest to duża, rozłożysta dosyć roślina. Dobrym sąsiedztwem dla niego jest m.in. cebula czy koper, a kiepskim są truskawki. Róże brokuła ścinamy zanim jeszcze zakwitnie, nawet jeśli jest mała, a samą roślinę można zostawić jeszcze na grządce, ponieważ często brokuły wytwarzają jeszcze takie przybyszowe małe różyczki, które też nadają się do jedzenia zanim zakwitną. Kalafiory będą sadzone na grządce, która też została zasilona obornikiem granulowanym. I teraz, czyli w kwietniu, jest to dobry termin na wysadzanie rozsad do gruntu czy na grządki podwyższone. Dobrym sąsiadem dla kalafiora jest brokuł, burak, seler, a kiepskim na przykład truskawka, rzodkiewka, pomidory czy papryka. Kalafiora, tak jak brokuła, będę sadzić w rozstawie 50 na 50 cm.
Kiedy pojawia się róża kalafiora, dobrze byłoby, gdyby ona była zacieniona, wtedy nie zakwita i nie robi się też żółta. Ja to robię w ten sposób, że przyginam najbliższe wewnętrzne liście kalafiora i delikatnie owijam je jakimś sznurkiem, tak żeby zacienić jak najbardziej tą główkę. Warzywa takie jak kalafior, brokuł, ale też kalarepa staram się uprawiać na zbiór letni, wiosną, dlatego że u nas w lipcu, przynajmniej co roku tak było, pojawiała się plaga bielinka kapustnika i on dziesiątkował wszystkie uprawy. Próbowałam z tym walczyć naturalnymi jakimiś sposobami, jednak nie przynosiło one wielkiego efektu. Nie chciałabym używać też jakiejś chemii w warzywniku, dlatego rezygnuję raczej z uprawy jesiennej tych warzyw. Czasami coś tam jeszcze posieję, ale wiem, że może to już nic z tego nie być. Natomiast wiosną to się całkiem udaje i do lipca, póki on się pojawi, te zbiory są zdrowe i nie ma z nimi problemu. Zarówno kalafior, jak i brokuł mają płytki system korzeniowy, dlatego trzeba je regularnie podlewać, tak żeby miały wilgotną, ale też oczywiście niepodmokłą glebę. Dlatego zostało mi tylko to dzisiaj do zrobienia, podlanie tych młodych sadzonek. Ja się z Wami dzisiaj żegnam. Dziękuję za oglądanie. Zostawcie kciuka w górę, zasubskrybujcie kanał i do zobaczenia w kolejnym vlogrodzie. Cześć!